Nasza zima zła, aha. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, nocą śniegiem lekko pruszy. Nasza zima zła, aha. A nad rzeczką są pingwiny, co dziś mają imieniny. Nasza zima zła, aha. Nasza zima zła. Wiatr się kręci, śnieg zawiewa, zamieć tańczy, mróz przyśpiewa. Nasza zima zła, aha. Skrzypią drzewa, płyną chmury, śnieżny świat jak z bajki, który nasza zima zła. A nad rzeczką są pingwiny, co dziś mają imieniny. Nasza zima zła, aha. Nasza zima zła. W czapkach dzieci, w rękach sanki gonią śmiech jak echo ranki. Nasza zima zła, aha. Lecz gdy wrócą, ciepło w domu, zima zła nie straszna komu.